Witamy Państwa w kolejnym odcinku programu Z wędką nad wodę w Polskę i Świat. Witają Was Piotr Mirecki
i Kamil Karczewski.
Kamil, gdzie dzisiaj będziemy łowić? Jaką metodą? I co byś powiedział o tym zbiorniku, na którym teraz się znajdujemy?
Łowimy dalej na zbiorniku z Górsko-Nowiny. Jest to zalany kamieniołom. Populacja ryby jest tutaj duża, no w szczególności karp, jest dużo jazia, są ładne szczupaki, sumy.
Leszcze.
Leszcze również. Nie jest to spora populacja leszcza, ale są leszcze duże. Także no zobaczymy, no dużo białej ryby, więc dlatego przygotowaliśmy dużo zanęty, grubej zanęty, bo jeżeli wejdą karpie, no to nam oczyszczą to
w bardzo szybkim tempie.
Dokładnie. Na razie poślemy kilka rakiet, zobaczymy, czy będą brania, czy nie będą. W trakcie łowienia będziemy donęcać, będziemy obserwować, co się dzieje po prostu.
Zanim przejdziemy do wędkowania, chciałbym trochę powiedzieć na temat metody, na którą będziemy dzisiaj łowić. Metoda przez wielu wędkarzy bardzo lubiana, prosta. Polecam też wszystkim tym, którzy nie mają czasu na ryby, tylko po prostu mogą się wybrać w 2 godziny i spróbować coś złowić. A będziemy łowili na federka, czyli na tak zwany koszyczek. Stara metoda, dosyć ciekawa. Ja lubię czasami po prostu łowić czy na rzece, na Wiśle, na Odrze, czy również na takich zbiornikach jak dzisiaj. Prosta metoda, Skuteczna metoda i dosyć ciekawa. Jeśli chodzi o metodę na feder, ja przygotowałem sobie wędkę 3,60. To jest akurat turnament. Ona ma wyrzutu do 200 gram. Tu spokojnie możemy łowić delikatniejszymi wędkami. To nie ma żadnego problemu. Akurat mam taką przygotowaną dużo mocniejszą. Ale to spokojnie możemy pikerka delikatnego wziąć, nie ma żadnego problemu. Jeśli chodzi o kołowrotek, mam przygotowany kołowrotek z wolnym biegiem, dosyć duży, żyłka 22, spokojnie nam wystarczy, przypon 16, tu może Kamil by pokazał, jak ma zrobiony zestaw. Kamil może by zademonstrował Państwu.
Krótki przypon, haczyk gruby, bo wiadomo, mamy karpie w łowisku, tak żeby nam się nie odginały. Dalej krętlik, stoperek, no i rurka antysplątaniowa i koszyczek 30-gramowy.
Stoperek, rurka antysplątaniowa.
Także tradycyjny zestaw z koszyczkiem.
No dokładnie. Jeśli chodzi o zanętę, to wystarczy zwyczajna zanęta, nie musi to być federowa zanęta, ale żeby była drobna, o drobnej frakcji. I pamiętajmy o tym, że najważniejszym elementem jest to, większość wędkarzy uważa, że najlepiej jak ta zanęta cały czas jest w tym koszyku, rzucamy kilka razy i ta zanęta zostaje. Ta zanęta za każdym razem po rzucie ma pracować i ma wypadać, żeby te ryby nam przypłynęły do danego miejsca, gdzie będziemy łowić.
To ma pracować, ma wypadać.
Też ważnym elementem jest punktowe łowienie. Możemy sobie zaznaczyć na żyłce, czyli tutaj tu jest taki specjalny element kołowrotka, gdzie możemy po prostu sobie zaznaczyć, czy wziąć żyłkę, zacisnąć przy rzucie już i później zwijać na tą samą odległość cały czas tam zestaw, oczywiście z dobraniem punktu na drugiej stronie. Cały czas zestaw ląduje w tym samym punkcie. Jeśli chodzi o zanętę, tutaj mam bardzo grubą zanętę, to jestem przerażony, ale Kamil wie, co robi, zna ten zbiornik i to jest też bardzo istotne, żeby poznać zbiornik, wiedzieć, jak się łowi. Będziemy łowili dosyć grubo, dlatego mamy dosyć duże haki, żyłka na przyponie 16, czyli to jest dla mnie bardzo, bardzo, bardzo grubo, ale zobaczymy, co się będzie działo. Oczywiście Ty tutaj dodałeś pelet, prawda?
Pelet halibutowy 4,5 mm, kukurydza, ziarna, konopie. Zalane jest to boosterem truskawkowym, także dokładnie ten booster jest gęsty jak syrop, okleja te ziarna i jak zasypaliśmy to zanętą jeszcze sypką, no to dokładnie.
Czyli taki aromat zapachowy. I jest słodki. Mamy przygotowaną zanętę do koszyka, mamy przygotowaną zanętę do nęcenia, bardzo grubą, że tak powiem. Będziemy dzisiaj pokazywali, jak zaznaczać sobie markerem miejsce, gdzie będziemy wędkowali. Bardzo istotne i będziemy nęcili rakietą. Jeśli chodzi o rakiety, to już Kamil się wypowie, co jest bardzo ważnym elementem, jeśli chodzi w doborze rakiet, które muszą się przy uderzeniu z wodą, zaraz ta zanęta musi się rozsypywać, nie mogą być po prostu zbyt sztywne, prawda?
Tak, mamy różne typy rakiet. Są rakiety, które nie są otwierane, wsypujemy zanętę od góry i po prostu ona działa na zasadzie spławika.
Jak ląduje w wodzie, odwraca się do góry nogami, ale w trakcie lotu, jeżeli mamy ziarna, mamy pelet, potrafi to wypadać. Rakietą, którą będziemy nęcić, to jest tak zwany spomp. Jest to rakieta zamykana, która po prostu wpadając do wody, uderzając o taflę wody, otwiera się i wysypuje nam zanętę. Także zaraz to pokażemy i bardzo naprawdę skuteczna metoda nęcenia.
Czyli na początek oczywiście zaznaczymy sobie markerem miejsce, gdzie będziemy donęcać, gdzie będziemy łowili. Ja będę po lewej stronie nęcił markera, ty po prawej, prawda? I tak będziemy łowili. Dobra, to przechodzimy teraz do pokazania Państwu, jak zaznaczyć markerem miejsce, gdzie będziemy łowili i później oczywiście zanęcimy, no i przechodzimy do wędkowania. Mam nadzieję, że będzie ciekawie, będą fajne ryby i pogoda nam dopisze. Atmosfera jest fajna, a to jest najważniejsze.
Teraz zaznaczymy sobie łowisko, w którym będziemy łowić. Postawimy tam markera i wokół niego będziemy nęcić. Piotrek będzie łowił po jednej stronie, ja po drugiej. Także zaczynamy. Teraz może pokażę. Ściągam markera do samego dna. O. I teraz wysuwając żyłkę i marker nam się pojawił. Teraz na zwykłej agrafce zawiesimy tutaj zaraz za samą szczytówką ciężarek, tak żeby zatopić żyłkę, żeby szła po samym dnie.
To jest właśnie rakieta typu spomb. Jest ona zamykana, także możemy nęcić i samymi ziarnami, i drobnym peletem. No i można kule zanętowe małe lepić i też wkładać. Zamyka się i przy wpadaniu do wody, uderzając o taflę wody, otwiera się i wyrzuca nam zanętę.
Łowisko mamy już zanęcone. Kamil pokazał rakietę, jak nęcić. Bardzo mi się podoba, idealnie w punkt praktycznie nęcił. No i teraz przechodzimy do wędkowania. Ja będę łowił z lewej strony, Kamil będzie łowił z prawej strony, żebyśmy sobie nie przeszkadzali. No i czekamy na ryby, które mam nadzieję, że będą dzisiaj nam brały i nam dopiszą, żeby coś fajnego też w programie pokazać. Bo oczywiście nie tylko wiedza, ale też i nie tylko technika, o tak, teoretyczna, ale i praktyka musi też być w tym wszystkim. Musi to mieć ręce i nogi, dlatego mam nadzieję, że jakieś fajne ryby dzisiaj złowimy. No i zaczynamy naszą przygodę z wędkarstwem tu na tym zbiorniku.
Siedzi. Idzie tempo. Oj, nie, nie! Co to jest? Jazik? Jazik mamy. O, mamy jazika. Kolejny gatunek ryby, którą dzisiaj złowiliśmy. Mały jazik, chodź tu, przyjacielu. Zaraz cię i tak uwolnię. No i teraz go wypniemy. Dobra. Bardzo fajnie zwrócił mi uwagę Kamil o tym zakładaniu żyłki na klips.
Na klips.
Ponieważ przy dużym karpiu często jest tak przy zacięciu, że możemy po prostu stracić rybę. A on mi tutaj właśnie powiedział, że można zupełnie inaczej zrobić, prawda?
Dokładnie. Na szpulę kołowrotka, jak wykręcimy ją, można założyć kawałek przeciętej dętki i po prostu zsunąć tą dętkę na żyłkę. Także podczas rzutu żyłka i tak się zatrzyma i spadnie w jedno miejsce, a jeżeli weźmie nam większa ryba, to spod tej dętki wysuwać żyłkę.
Dętki będzie mogła spokojnie wysuwać się żyłka. No to jest bardzo ważne.
Także nie stracimy ryby po zarzuceniu zestawu do wody. Możemy sobie sprawdzić nawet głębokość łowiska takim zestawem. Na wędzisku możemy zaznaczyć sobie odcinki 25-50 cm i po prostu zarzucając zestaw ściągamy markera do samego ciężarka. Ciężarek jest tu przelotowo, marker jest na końcu żyłki dowiązany. Ściągamy do samego dna i wysnuwając żyłkę z kołowrotka, tak, napiętą, po danym odcinku, czyli albo 25 cm, albo 50, wysnuwając aż marker wyskoczy nam nad powierzchnię, możemy sprawdzić sobie głębokość łowiska.
Napiętą oczywiście. Na powierzchnię. I wtedy mamy grunt.
I tak po kolei, po kolei, metr po metrze możemy sobie...
Czyli możemy wygruntować sobie łowisko praktycznie.
Dokładnie, do tego to służy. Teraz nam będzie służyło to do tego, żebyśmy zaznaczyli, w którym miejscu łowimy i gdzie mamy nęcić. Ktoś potem może nas zapytać, czy ryba po braniu nam nie splącze tego.
Ciężarek leży na dnie, więc żyłka od ciężarka też idzie po dnie. Na koniec, zaraz za samą szczytówką, zaczepimy sobie jeszcze jeden ciężarek, który wrzucimy do wody. Także cała żyłka będzie szła nam idealnie dolegając do dna. A po już zanęceniu, po zarzuceniu zestawów, markera możemy ściągnąć do samego ciężarka. Także ryba, która będzie pływała nam z naszym zestawem, no nie powinna tego splątać. Bardzo małe prawdopodobieństwo.
To mi się podoba właśnie w programie wędkarskim, że cały czas czegoś nowego się uczę i pierwszy raz mam możliwość poznania tego typu po prostu zaznaczenie sobie miejsca, gdzie będziemy łowić. No to bierzemy się do pracy.
Jasne. Nieduży leszczyk, ale dzisiaj ogólnie ryba słabo żeruje.
No, leszczyk mały. No, strasznie agresywnie atakował. Tylko tak jak mówię. O, są waleczne tutaj ryby. No szkoda, czekamy na karpie. Czekamy na karpie. Muszą być. Oj, kolejny leszczyk. Były większe, bo ja te leszcze jeszcze. No, jest kolejna ryba. O, trochę walczy. Może będzie troszeczkę coś większego. Nie chcę zbyt szybko ciągnąć, bo mam cienki przypon. Leszczyk. Nieduży. No na razie same te leszczyki. No ale coś się dzieje. Małe ryby, drobne ryby. O, wypiął się.
Już sympatycznie. No i wraca do wody.
Kolejny mały leszczyk. Ewidentnie karp dzisiaj nie żeruje, nie wszedł w łowisko.
Bardzo delikatne branie teraz. Zmniejszyłem, że tak powiem, i haczyk, i zestaw, czyli założyłem jedenastkę na przyponie żyłkę i na jednego robaka białego. Chyba będzie leszczyk. Tak jest. Chodź tu spokojnie, spokojnie. O. Delikatnie. Baranko. Liczymy na karpie, no ale na razie się nic nie dzieje. Z karpiem. O, dobrze zapięty. No i do wody.